Cześć. Do lokalnego szczytu ubezpieczeniowego w Warszawie pozostało jeszcze trochę czasu. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Marcin Konopka z Berg System. Cześć Marcin.
Cześć.
Przygotowujesz się do swojej prezentacji, mam nadzieję.
Mocno się przygotowuję.
<laughs> Okej.
Presja jest duża, tym bardziej, że to jest kolejny mój występ na szczycie ubezpieczeniowym, więc nie chcę się powtarzać.
O czym powiesz tym razem?
O czym powiem? Przede wszystkim to będą trzy tematy. Jeden temat to to, co pytacie ostatnio w mailach, o to, co pytają też klienci, czyli jakie dane o klientach multiagencja powinna zbierać. Drugi temat to jest taki, jak wykorzystać te informacje o klientach, ażeby sprzedawać więcej, prowadzić działania marketingowe. Tutaj podsumuję i zrobię takie skondensowane informacje odnośnie tego, co było na poprzednich szczytach ubezpieczeniowych, a na końcu dam Wam kilka przykładów świeżych pomysłów, totalnie nowych, które już wdrożyliśmy u naszych klientów i które przynoszą fajne rezultaty sprzedażowe i które będziecie mogli wdrożyć w swoich przedsiębiorstwach.
Okej, to super jest. Ty, Marcin, wspierasz szczyt swoją wiedzą, swoją osobą od samego początku, więc się cieszę też, że będziesz w Warszawie. I też z tego, co wiem, jest perełka, bonus, czy też prezent dla obecnych klientów Berg System. Oni otrzymają kupon rabatowy na bilet na szczyt ubezpieczeniowy.
Tak, bardzo się cieszę, że jesteśmy ze szczytem ubezpieczeniowym. Wszyscy klienci Berg System otrzymają wiadomości indywidualne, w których zaprosimy wspólnie do udziału w szczycie ubezpieczeniowym i zaprosimy tak naprawdę klientów Berg System do społeczności szczytu ubezpieczeniowego, bo to jest miejsce, gdzie wymieniamy się wiedzą, gdzie możemy powiedzieć o swoich problemach, podzielić się też pomysłami na to, jak usprawnić działania takie w codziennej pracy.
Okej, czyli tak, wiedza od ekspertów, networking od społeczności i giełda pracy. To będzie pierwszy lokalny szczyt ubezpieczeniowy w Warszawie, 28 września 2019 rok. Informacje o biletach w linku pod tym filmem. Dzięki, Marcin, że byłeś.
Zapraszam, cześć.
Do zobaczenia.